Dzień dobry, tu Listek Elf. Idzie w naszym życiu wielka zmiana. W naszym życiu jako społeczeństwa europejskiego, ale również społeczeństwa światowego, czyli całej ludzkości. Ta zmiana będzie dużo większa niż uchodźcy czy też imigranci, którzy zmieniają nasze społeczeństwa. Ta zmiana będzie większa niż cyfrowe pieniądze, które lada chwila zawitają do naszych domów. I ta zmiana będzie dużo większa niż cała Unia Europejska, BRICS, Stany Zjednoczone i podział sił na całym świecie. Tą zmianę przyniesie sztuczna inteligencja. To już jest pewne. Mowa tutaj o tak zwanej Artificial General Intelligence, czyli o sztucznej inteligencji ogólnego zastosowania, czyli takiego systemu, który pomaga nam wykonywać to, co zwykle wykonywaliśmy sami, naszym własnym rozumem. Takie systemy się już pojawiły. Nie są to jeszcze systemy, które całkowicie są w stanie zastąpić człowieka, ale już niektóre czynności potrafią za nas wykonać. Pierwszym był ChatGPT sprzed 2 lat prawie. Później się pojawił Microsoft Copilot, Google Gemini i tak dalej, i tak dalej. Do tych systemów bardzo szybko się przyzwyczailiśmy i bardzo chętnie nich używamy. Ja używam bardzo chętnie Chata GPT do wszystkich prywatnych rzeczy, które robię, o tym za chwilę, a Copilota mam wbudowanego w Teamsy i w Outlooka w pracy i również go używam do tego, żeby podsumował mi spotkanie albo podsumował mi długiego maila, którego koleżanka napisała, albo żeby jej po prostu na tego maila odpowiedział. Wspomniane systemy zaliczane są do poziomu pierwszego sztucznych inteligencji, czyli takich, które mają zdolności i wiedzę niewykształconego człowieka, albo są od niego troszeczkę lepsze. Następne zdefiniowane poziomy sztucznej inteligencji to kompetentny, który będzie posiadał moc obliczeniową połowy, mniej więcej 50% wykształconego człowieka. Później mamy eksperta, który będzie potrafił 90% z tego, co człowiek naprawdę wykształcony. A później mamy do czynienia z wirtuozą, który będzie już prawie tak doskonały jak Einstein. A później mamy do czynienia z tak zwanym superczłowiekiem. Superczłowiek, sztuczna inteligencja typu superczłowiek, poziom piąty, będzie potrafić to samo co my, a nawet lepiej. A żeby było śmieszniej, wszystkie te poziomy od pierwszego do superczłowieka poziomu piątego zostały już osiągnięte przez tak zwaną wąską sztuczną inteligencję, czyli systemy, które potrafią pokonać człowieka w pewnym wyspecjalizowanym zakresie. Przykład trywialny, gra w szachy. Tutaj człowiek już z maszyną nie wygra. Tak czy owak, wąska albo słaba sztuczna inteligencja znalazła już swoje miejsce w wielu dziedzinach gospodarki i przemysłu, natomiast ogólna sztuczna inteligencja AGI, zwana również silną sztuczną inteligencją, znajduje się w powijakach na pierwszym poziomie, Ale rozwija się bardzo szybko i to szybciej niż byśmy jeszcze parę lat temu przypuszczali. Ciekawostką jest, jak mądrzy tego świata szacowali, kiedy pojawi się wreszcie ta ogólna sztuczna inteligencja o mocy zwykłego, wykształconego człowieka. I przed pojawieniem się czata GPT w wersji 3, czyli w roku 2020, ten czas był szacowany na około 80 lat, czyli za 80 lat pojawi się sztuczna inteligencja o takiej mocy, że nas pokona. Jednak pojawienie się czata GPT było mimo wszystko dla większości szokiem i te szacunki spadły natychmiast do około 50 lat. Pojawienie się publicznej wersji czata GPT skróciło szacunki do 18 lat, czat GPT 4 w wersji 4 skrócił te szacunki do 8 lat i w tej chwili przewidujemy, że za około 8 lat będziemy mieli systemy inteligentniejsze od człowieka. Oczywiście pod warunkiem, że aktualne szacunki są dobre, bo jeśli te szacunki, które mamy w tej chwili 8 lat, są tak samo błędne jak te szacunki 80-50 lat sprzed kilku lat, to okaże się, że superhuman, super człowiek, sztuczna inteligencja o mocy przekraczającej moc każdego człowieka pojawi się już w 2027 roku. To, że sprawa jest naprawdę poważna, pokazuje, że zdefiniowano również poziom autonomiczności sztucznej inteligencji. A więc mamy AI na poziomie narzędzia, kiedy to człowiek w całości kontroluje to, co robi urządzenie. Mamy poziom drugi, to jest poziom konsultanta, kiedy wydajemy polecenia, ale nie do końca wiadomo, co postanowi i co zrobi urządzenie. Później się pojawia poziom współpracownika, czyli coś jakby asystentki w biurze. Prezes mówi, trzeba nam nowych pracowników, a ona doskonale wie, w jaki sposób to załatwić i co zrobić. Później pojawia się poziom następny, poziom eksperta, w momencie kiedy sztuczna inteligencja wie lepiej, co zrobić niż my. My musimy tylko mniej więcej zdefiniować cel. A ostatnim, piątym poziomem autonomiczności sztucznej inteligencji jest sztuczna inteligencja, która jest w pełni autonomiczna. Robi co chce. I to nie są żadne śmichy chichy. Tymi przewidywaniami i tymi określaniami poziomów, na których pracują maszyny, zajmują się bardzo poważne przedsiębiorstwa, poważni profesorowie i uczelnie. A jeśli się tym zajmują, to znaczy, że zmiana idzie. A jak idzie, to przyjdzie. W 2027. Jak to wszystko działa w tej chwili, czyli krótki wstęp dla tych, którzy nie używają jeszcze czatów GPT, Copilotów i innych systemów. Ja na przykład bardzo chętnie używam czata GPT, którego mam w swoim telefonie, w sklepie, gdy jestem za granicą.
Na przykład jesteśmy we Francji, więc ja najpierw fotografuję to, co znalazłem w supermarkecie i pytam czata GPT, co to jest i jak to się je. I on podaje mi zwykle odpowiedź. Podobną sytuację miałem, jak na przykład koleżanka przywiozła z Chin ciasteczka. Sfotografowałem to ciastko, a czat GPT odpowiedział mi, co to jest. Dowiedziałem się, że to jest tradycyjne chińskie ciastko różane. I rzeczywiście było to tradycyjne chińskie ciastko z nadzieniem różanym. To pokazuje, że system sztucznej inteligencji ChatGPT jest w stanie poznać, co jest na zdjęciu, przeczytać z tego zdjęcia napisy, a następnie przetłumaczyć je na język polski i odpowiedzieć mi, co to jest, a do tego często jeszcze podaje przepis, na przykład na przygotowanie flaczków w stylu francuskim. Ale prawdziwa moc czata leży w jego kreatywności. Na podstawie opisu tak zwanego promptu jest w stanie wygenerować obrazek. Sam używam go do generowania obrazków na czołówki moich filmów. Tutaj przykład z poprzedniego filmu o Nigeryjczyku. Powiecie, co to za obrazek? Od razu widać, że sztucznie wygenerowany jest byle jaki, zero kreatywności i każdy artysta nawet najniższych lotów zrobiłby coś lepszego. No to zobaczcie, zrobiłem doświadczenie. Za pomocą piktogramów dostępnych w jakimś programie ustawiłem dom, kobietę, stół nakryty i trzech facetów, którzy idą w kierunku tego domu. Prompt, czyli polecenie jest: kobieta czeka z obiadem na mężczyzn wracających z pracy w stylu impresjonistycznym. I proszę, co uzyskałem. Ale to jest jeszcze nic, później wystarczyło napisać, żeby wygenerował to samo w stylu japońskiego ukiyo-e i masz to wszystko, tylko akcja tego obrazka przeniosła się do Japonii. Ale prawdziwy szok przeżyłem, gdy kazałem czatowi wygenerować zdjęcie w stylu fotografii humanistycznej z lat 30. Proszę Państwa, to jest absolutny szok. Tego zdjęcia nie powstydziłby się ani Brassard, ani Robert Doisneau, ani Cartier-Bresson. Proszę Państwa, to zdjęcie jest super oświetlone. To zdjęcie ma pierwszy, drugi, trzeci, a może nawet czwarty plan w postaci tego twarzy tego człowieka, który gdzieś tam nieostry stoi w cieniu z tyłu. Postaci są odpowiednio ubrane, a ich miny i to, jak siedzą, przekazuje klimat tamtych lat. Klimat biedy, klimat beznadziei, dzielnic robotniczych. Niestety czat nie chce wygenerować każdego zdjęcia. Na przykład gdy poprosimy go o wygenerowanie zdjęcia, czy też w ogóle obrazka niemieckiego żołnierza z czasów II wojny światowej, to nie chce tego zrobić, powołuje się na swoją politykę generowania kontentu i nie, przynajmniej tutaj w Niemczech. Portret niemieckiego żołnierza z czasów II wojny światowej za to chętnie wygenerował.
Nowy system Google'a Gemini. Problem tylko taki, że żołnierz niemiecki jest albo czarnoskóry, albo jest kobietą wprost z Azji. Zresztą zaraz się okazało, o czym huczały internety, wszyscy o tym wiecie, więc nie będę się specjalnie powtarzał, że system Gemini Google'a nie bardzo lubi białych ludzi i gdzie tylko może, a tak naprawdę absolutnie wszędzie, wstawia czarnoskórych albo przynajmniej niebiałych ludzi. Tutaj na przykład jest wygenerowany portret papieża. I tak jest ze wszystkim, a jak po wygenerowaniu czarnoskórych naukowców poprosiło się Google Gemini, żeby jednak wygenerował tego naukowca z białą skórą, to i tak generował czarnoskórych. W ekstremalnych przypadkach dochodziło do tego, że poproszony o wygenerowanie pięknej białej kobiety mówił, że on czegoś takiego ze względu na swoją politykę kontentową nie może wygenerować. Cały ten wokeness w Google wygenerował skandal międzynarodowy. Google straciło miliardy dolarów w jeden dzień, a w końcu musiało wyłączyć w ogóle możliwość generowania obrazków przez użytkowników. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że o ile chat GPT jest ocenzurowany i niektórych odpowiedzi, niektórych obrazków nie chce generować, ponieważ ma wbudowane mechanizmy zabezpieczające przed generowaniem, jak już pokazywałem na przykład żołnierza niemieckiego z czasów II wojny światowej, o tyle Google Gemini generuje zupełnie nową rzeczywistość, zupełnie nową historię. O ile czata GPT możemy nazwać mysią 2024, czyli urządem cenzury, który na jedne rzeczy nam pozwala, a na drugie nam nie pozwala, o tyle Google Gemini jest już Ministerstwem Prawdy, które znamy z Orwella z roku 1984, w którym to zmieniano historię, zmieniano gazety tak, żeby odpowiadały współczesnej narracji. Tutaj mamy zmianę historii na rzecz współczesnej narracji. Wokeness jest ważniejszy od prawdy historycznej. W Google Gemini czarnoskórzy byli wszyscy. Kowboje, prezydenci amerykańscy, królowie francuscy XVII-wieczni, absolutnie wszyscy mieli czarną skórę. Wyraźna zmiana historii. Ministerstwo Prawdy. Cała ta cenzura i całe to generowanie nowej rzeczywistości historycznej zgodnej z aktualną ideologią, z wokenessem albo z czymkolwiek innym jest bardzo, bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Szczególnie jeśli mamy do czynienia z nowymi systemami, które potrafią generować filmy. Nowy system do generowania filmów, klipów filmowych, Sora firmy OpenAI, czyli tej samej firmy, która jest twórcą i operatorem czata GPT, Tworzy już teraz filmy, od których można powiedzieć szczęka opada. Zwróćcie uwagę na ten film. Wydaje się tylko, że jest to kobieta idąca przez miasto, ale jednak ona idzie w deszczu, jej sylwetka odbija się prawidłowo w kałużach, a w tle mamy japońskie miasto i całą masę ludzi, którzy również się poruszają, którzy również zostali wygenerowani. Albo tutaj obrazek morza, które rozbija się o skały. Proszę Państwa, wygenerowanie wody jest niezmiernie trudne. Firmy software'owe trudziły się od lat z tym, jak napisać algorytmy do generowania wody, które były potrzebne do produkcji filmów. Chyba początkiem tego był film Titanic sprzed wielu już lat. Algorytmy te ulepszano przez całe lata, a tutaj proszę, bach, system AI nauczył się sam, jak generować wodę i nauczył się takich rzeczy, jak na przykład ta woda rozbija się o skały. To jest absolutnie nieprawdopodobne, co widzimy na tym klipie. Za pomocą tej technologii jesteśmy w stanie wygenerować zupełnie nową rzeczywistość. Już nie czarnoskórego papieża na zdjęciu, tylko tego samego czarnoskórego papieża, który przechadza się po rzymskich ulicach, albo czarnych kowbojów, albo zupełnie coś innego. Możemy przebudować nasze widzenie historii. Możemy absolutnie wszystko przebudować i my, ludzie, oglądając to w telewizorze, w internecie, nawet się nie zorientujemy, że nie jest to rzeczywistość historyczna, tylko jest to rzeczywistość taka, jaką chcą nam przedstawić ci, którzy mogą to zrobić. To jest absolutnie potężne narzędzie. Potężne narzędzie na razie w rękach technokratów, ale za chwilę będzie to narzędzie w rękach rządów. I obojętnie, czy te rządy będą demokratyczne, niedemokratyczne, staną się totalitarne, staną się rządami, które wygenerują nam rzeczywistość, które wygenerują nam historię, które absolutnie zmienią to, co stało się w rzeczywistości. Jak tak dalej pójdzie, to za parę lat nie będziemy mieli zielonego pojęcia, co rzeczywiście się stało. I nasze spory o to, czy żołnierze wyklęci to byli dobrzy, czy źli, gdzie leży prawda, gdzie nie leży prawda, prawda po stronie Polaków, prawda po stronie Ukraińców, prawda po stronie Niemców albo Rosjan, obojętnie nie będzie miało to żadnego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że rzeczywistość i historia zostanie wygenerowana na nowo, a my nawet tego nie zauważymy. A nowe pokolenia wychowają się w tej rzeczywistości i nie będą miały zielonego pojęcia, że jest inaczej.
Kiedy tak będzie? Łatwo przewidzieć. Wtedy, kiedy pan Sam Altman z OpenAI dostanie fundusze. Jemu brakuje w tej chwili tylko mocy obliczeniowej. Algorytmy sztucznej inteligencji już są, oprogramowanie już jest, już te obrazki i te filmy można generować. Brakuje tylko pieniędzy, żeby można było to robić na większą i bardziej powszechną skalę. Pan Altman poszukuje w tej chwili inwestorów, którzy dadzą mu, uwaga, 7 bilionów dolarów na to, żeby mógł doprowadzić projekt do końca i spowodować, że będzie komercyjny. Także jesteśmy o 7 bilionów dolarów do realizacji idei Orwella o Ministerstwie Prawdy. A jeśli do tego dołączymy jeszcze najnowsze wynalazki, takie jak okulary firmy Apple, Vision Pro, w których możemy odseparować się od rzeczywistości już nie historycznej, tylko od tej rzeczywistości, która nas otacza i wygenerować sobie za pomocą sztucznej inteligencji nową rzeczywistość, która nas otacza, puścić sobie w tych okularach i odseparować, odizolować się absolutnie od świata, w którym żyjemy, no to ja nie wiem. No ja naprawdę nie wiem, w którą stronę to wszystko podąża. Tym bardziej, że chyba z uwielbieniem będziemy korzystać z wirtualnego, wygenerowanego świata, ponieważ, uwaga, nie będziemy mieli pracy. Takie systemy zabiorą nam pracę i nie zabiorą pracy kierowcom samochodów, jak to wszyscy mówią, albo tym niewykształconym, co to nie potrafią. Zabiorą pracę absolutnie wszystkim. Najpierw upadną zawody niewymagające pracy fizycznej, wszyscy programiści, analitycy, bankowcy, lekarze stawiający diagnozy na podstawie zdjęcia rentgenowskiego, fotografowie, aktorzy, wszyscy stracą swoje zajęcia. Po co komu fotograf, jak można sobie zdjęcie wygenerować? Po co komu aktor, jak można aktorkę wygenerować i film cały? A ci, którzy wykonują pracę fizyczną, też niech nie siedzą spokojnie. Wcześniej czy później roboty będą robić to, co robicie. Powiecie, że jakże robot będzie, nie wiem, układał cegły na budowie. Ano będzie układał, ponieważ, i tu uwaga, sztuczna inteligencja pomoże robotowi w rozumieniu rzeczy, których on dotychczas nie rozumiał, które dla robota były bardzo trudne. Na przykład orientacja w przestrzeni. Dotychczas orientacja w przestrzeni, czy robot, maszyna znajduje się bliżej czy dalej od obiektu, gdzie ten obiekt się znajduje w przestrzeni, żeby tą łapką do niego trafić, była bardzo trudna do osiągnięcia. W tej chwili systemy sztucznej inteligencji umożliwią maszynom Łatwą orientację w przestrzeni. A jeśli będziemy mieli technologię, za pomocą której maszyny będą się orientować w przestrzeni, to już wystarczy tylko te maszyny wyprodukować. A technologia produkcji maszyn, które jeżdżą, przesuwają się, chwytają, robią cokolwiek, już jest. I wygląda na to, że my, ludzie, staniemy się zbędni i nic dziwnego, że rządy wprowadzają dochody gwarantowane, chyba już wiedzą, że taka sytuacja idzie. Trzeba będzie dać ludziom pieniądze, żeby mieli za co żyć w momencie, kiedy będą niepotrzebni. A jak się okaże, że to wszystko się rozwija w tą stronę, w którą się i tak będzie rozwijać, to będzie nas za dużo, dlatego nic dziwnego, że w tej chwili popularność znajdują sposoby na ograniczenie populacji od aborcji przez popularyzację związków jednopłciowych po, no już wiecie po co. A my, ludzie, tego nie zatrzymamy, bo nam, ludziom, się to będzie tak naprawdę bardzo podobać. Widzicie, jak mnie się podobają te wszystkie czaty, GPT, Sory i inne systemy generujące, wspomagające. Sam ich używam. Wszyscy będziemy tego używać. Wszyscy odetniemy się od rzeczywistości w tych okularach Apple'a albo jakiejkolwiek innej firmy. Już teraz to robimy. Jeśli stosujemy, nie wiem, filtry wygładzające cery albo, nie wiem, w latach 50. przed wojną szło się do fotografa, fotograf wystawiał taką dechę, na której była namalowana plaża w Miami, wkładałeś tam głowę w dziurę, robiło się zdjęcie i byłeś jak na plaży w Miami. To jest dokładnie to samo, co się dzieje w tej chwili. To jest wygenerowana rzeczywistość, tylko w tamtych możliwościach technologicznych. W tej chwili możliwości technologiczne są zupełnie inne i też będziemy generować tą rzeczywistość i też nam się będzie to bardzo podobać i nawet nie zauważymy, jak na tym świecie my ludzie, przynajmniej masy ludzkie, do której należę i ja, i ty, przestaniemy być istotni. Listek Elf, pozdrawiam. Odezwę się jeszcze. Na razie.